Witajcie na targach Look Vision w Poznaniu. Za nami jest nasze piękne stanowisko ACTYVA, na którym wystawiamy naszą pielęgnację oraz koloryzację o właściwościach pielęgnacyjnych. Jest tak piękne, że zostało docenione i dostaliśmy nagrodę za najpiękniejsze stanowisko na tych targach. Zobaczcie, jak ono wygląda. Ale nie możemy też zapomnieć o pielęgnacji ACTYVA. Nasze serie pielęgnacyjne to Bellessere, Colore Brillante, Volume e Corposita, Nutrizione, Nuova Fibra oraz Disciplina.
Mamy przepiękne stanowisko na targach Look Beauty Vision, gdzie pokazujemy Wam nasze nowości związane z Actywą, która jest nową marką. Dużo, dużo nowości, nowa szata graficzna. Więcej szczegółów będziecie mogli również znaleźć w naszych specjalnie przygotowanych katalogach związanych z Actywą.
Specjalnie na potrzeby targów przygotowałam dla Was dzisiaj koloryzację. U mojej pierwszej modelki wykorzystałam system ACTYVA. Druga koloryzacja pokazowa, jaką chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować, to koloryzacja Demi Permanent, natomiast ona zastosowana jest od razu z formułą regeneracji włosów, czyli naszym systemem Nuova Fibra.